Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na stary, dobry film, stare, dobre denko. Zawsze gdy myślę o denku, to myślę o takim starym YouTubie, także dajcie koniecznie znać, czy lubicie takie filmy. Nazbierałam pełną torbę pustych opakowań. Chętnie się tego pozbędę. Ta torba nie jest jakaś wielka, ale jest solidnie, słuchajcie, wypchana, także musimy się jej koniecznie pozbyć. Jeśli jesteście ciekawi, co tutaj się znajduje, jakie kosmetyki zużyłam, co o nich myślę, to oczywiście zostańcie ze mną. I ten film rozpoczniemy czymś, o co zawsze, ale to zawsze mnie pytacie i nieważne ile razy ja bym Wam odpowiedziała na pytania, to i tak będziecie mnie pytać, czyli farba do włosów. Pytacie mnie, czym ja włosy farbuję i powiem Wam, że moje włosy farbuję tylko przy odrostach. Może tak. Czasami przejeżdżam po całości, raz może na rok pofarbuję włosy całe, jak mi się zechce, ale tutaj ten kolor już jest może nie tyle taki wypłowiały, ale jednak już przebija ten mój naturalny odcień. Także nie mogę Wam powiedzieć do końca, jaka farba nadaje taki kolor, ale jeśli chodzi o górę, która współgra, jak widać, z resztą, no to najczęściej jest to ostatnio Garnier Olia. Bardzo lubię się z tą farbą, ma przepiękny, głęboki czarny kolor, to jest w moim przypadku numer 1.0. Nie spłukuje się jakoś bardzo, ale też dość równomiernie, czyli jak spłukacie sobie raz porządnie przy pierwszym myciu tę farbę, czy też przy drugim, często się zdarza, że troszeczkę więcej tej farby spłynie, no to później macie względny spokój, ta farba nie wypłukuje się nie wiadomo ile czasu, jakieś 2 tygodnie, bo często to się zdarza przy farbach, że po prostu spłukujecie, spłukujecie i za każdym razem ta woda jest czarna, także Olia jak najbardziej nie niszczy jakoś moich włosów, chociaż powiem Wam, że moje włosy chyba lubią farbę, bo po prostu lepiej wyglądają po tych farbowaniach. Używam od czasu do czasu też Syoss, w tym przypadku była to też jakaś seria olejkowa. No i tak jak właśnie mówię, używam wielu farb, najczęściej to jest ten Garnier, bądź też lubię L'Oreal Preference, tak mi się wydaje, że L'Oreal Preference, ale robiłam już film o włosach, także jeśli jesteście ciekawi jakichś szczegółów, to oczywiście zapraszam Was do tego filmu, gdzieś go tutaj u góry podlinkuję. Jak jesteśmy przy włosach, to pokażę Wam szampon, który zużyłam. Kiedyś to był mój ogromny ulubieniec. To jest Hair Biology i wydaje mi się, że to jest produkcja Pantene, ale nie jestem nigdy pewna. Ja wróciłam do tego szamponu, bo jest sprawdzony i jak chcę coś na szybko z drogerii, no to najczęściej sięgam właśnie po te szampony, bo one przepięknie pachną, dobrze moje włosy myją, ale tym razem mam wrażenie, że był niewydajny. Ja też trochę więcej ostatnio z włosami kombinuję, więcej tam lakieruję, czy tam nakładam coś na odrost czasami, żeby ten odrost był ciemniejszy, pełniejszy i może dlatego więcej tego szamponu zużywam, ale jest to naprawdę bardzo bezpieczny, fajny szampon. I teraz coś, co uwielbiam ostatnio właśnie, to są te spreje na odrosty, w tym przypadku taka większa wersja od L'Oreal i póki co nie znalazłam czegoś lepszego. On czasami denerwuje, bo jednak jak psikam sobie włosy, to muszę trzymać, słuchajcie, tak dłoń w jakiś sposób zakrywać tutaj czoło, bo inaczej jestem cała czarna na twarzy i nie do końca estetycznie to wygląda, a przede wszystkim ciężko jest to zmyć, bo to się marzy i tak dalej, ale jest to na pewno spray, który się trzyma włosów, który się gdzieś bardzo nie osypuje. Wiadomo, jak wsadzicie ręce we włosy i będziecie chcieli gdzieś tam nimi potrzepać i tak dalej, no to te ręce będą zabarwione, ale trzyma się dobrze, nie kruszy się, bo teraz testuję coś tańszego i niestety nie jest to tak dobre jak ten spray z L'Oreal. Tylko mam wrażenie, że on coraz droższy się robi, bo teraz kosztuje jakieś ponad 6 euro, więc sporo, a nie jest to najbardziej wydajny produkt. Dwie maseczki od Garnier, moje najczęściej używane maseczki to te niebieskie, nawilżające. One rzeczywiście tak koją skórę, nawilżają, bo ja w te maski takie płatowe, czy jak one się tam nazywają, nie do końca wierzę. Rzadko kiedy mi się jakoś bardzo dobrze sprawdzają, ale te lubię, mam też je tutaj na miejscu w Lidlu, słuchajcie, chyba dlatego je lubię, bo zawsze jak robię zakupy, to jedna ląduje u mnie w koszyku i później mam ich zapas i one są takie bezpieczne, szybkie, także te Hydra Bomb najczęściej używam. Miałam też maskę z Müller z marki CV i powiem Wam, że ta maska nie zrobiła mi nic. Lubię tę firmę CV, mają bardzo fajne chusteczki do demakijażu, które Wam już polecałam, chyba nawet były u mnie w ulubieńcach roku, ale niestety ta maska aloesowa nic nie zrobiła na mojej twarzy. Ja też nie mam, tak jak mówię, przy tych maseczkach takich dużych wymagań, no ale ta rzeczywiście nie zrobiła nic. Mój ulubieniec, ulubieniec też roku, Ziaja, żel oliwkowy, uwielbiam nadal, mam niesamowity szał, niesamowitą ochotę używać takich oliwkowych, nie olejkowych, oliwkowych żeli pod prysznic i on jest fantastyczny, jest taki otulający, przepięknie pachnie, jest wydajny, jest tani, no po prostu czego tu więcej chcieć. Zużyłam też antyperspirant Dry Active i on był fajny, ale No, wiecie co, są lepsze, o może tak, są lepsze zdecydowanie. Ja Nivea raz w czas sobie kupię, ale wydaje mi się, że już wolę bardziej takie sztyfty, coś w tym stylu, albo ewentualnie takie dezodoranty z Adidas używam, ale jeśli możecie mi coś dobrego polecić, bo słuchajcie, ja śmigam na siłownię ostatnio cały czas, o czym będę musiała Wam kiedyś opowiedzieć w jakimś luźniejszym filmie. Śmigam na siłownię i potrzebuję czegoś, co mnie będzie porządnie chronić. Także jeśli macie jakiś dobry antyperspirant, nieważne w jakiej formie, czy to będzie sztyft, kulka i tak dalej, to dajcie znać. Ja potrzebuję czegoś takiego. Zużyłam bardzo fajny kosmetyk od Mia i to jest pielęgnujący żel do mycia twarzy, do mycia i oczyszczania twarzy, oczu i ust. I rzeczywiście jest tak, że on nie podrażniał w ogóle. I rzeczywiście było tak, że on nie podrażniał w ogóle. Oczy nie szczypały w jakiś sposób. To jest bardzo delikatny żel, który jest niesamowicie fajny, przepięknie pachniał. To była sama przyjemność używać ten żel. Poleciła mi go moja kuzynka, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie ogląda. I rzeczywiście jest fajny ten żel. On ma przyjemny, leciutki, taki truskawkowy zapach, no ale jest niewydajny. Ja na pewno do niego wrócę, gdy będę miała okazję, gdy będę w Polsce lub gdy będzie mógł mi ktoś z Polski go tutaj przywieźć, bo chyba internetowo nie będę w stanie go teraz zamówić. Słuchajcie, musiałam go zamawiać do Niemiec i czasami te koszta się po prostu nie opłacają. Ale no, bardzo fajny żel, polecam Wam. Niesamowicie delikatny, przyjemnie taki wyciszający, otulający twarz. Ta twarz jest taka ukojona. O, to jest dobre słowo. Zużyłam też bardzo fajny, uwaga, żel od Balea. Coś, czego bym się nie spodziewała, bo już Wam mówiłam wielokrotnie, że Balea i te żele to tak u mnie na bakier. Nie do końca je lubię, ale ten pachniał bardzo fajnie. Bardzo przyjemnie, tak trochę cukierkowo, słodko, ale bardzo fajny zapach. I to jest wersja zimowa, przyjemnie mi się go używało. Chyba pierwszy raz tak chętnie używałam żel od Balea, z tego względu, że po prostu ładnie pachniał. Kochani, zużyłam szampon i odżywkę, już kończę znowu z Monday. W tym przypadku miałam szampon Gentle, kiedyś miałam szampon Volume, o którym też tu wspominałam. Bardzo lubię te kosmetyki, nieważne czy to jest właśnie Volume, czy do serii, do włosów takich, do zwiększania objętości włosów, czy to jest Gentle, taki delikatny szampon. Lubię wszystkie naprawdę bardzo fajne produkty, ale ja Wam powiem, że jednak moim ulubieńcem wszechczasów do tej pory jest ta niebieska seria nie z Kerastase, z Redken i na pewno sobie teraz tę serię zamówię, bo już za nią tęsknię. Ale te jak najbardziej Wam polecam, to jest super propozycja drogeryjna. Kochani, mam też parę rzeczy z denka do domu, ale to pokażę Wam na koniec, chyba z 3 produkty. Masło do ciała, o którym wczoraj dosłownie myślałam, gdy smarowałam się jakimś tam innym balsamem z, już nawet nie pamiętam z czego, po jakiś tam sięgnęłam i stwierdziłam, jeju, ja potrzebuję z powrotem ten balsam od Garnier. To jest balsam z kakao i ceramidami. To było świetne masło, nie balsam, masło do ciała. Przepięknie to pachniało, ale niesamowicie nawilżało. Ta skóra rzeczywiście była zdrowa. Ja przyznaję, niejednokrotnie już Wam to mówiłam, że wybieram się od czasu do czasu na solarium, także potrzebuję czegoś, co będzie regenerować tę moją skórę, co będzie ją porządnie chronić, porządnie nawilżać, także to jest numer 1. Chyba nie miałam jeszcze tak dobrze nawilżającego i regenerującego balsamu, bo rzeczywiście po tym kosmetyku to widać, że on w jakiś sposób odbudowuje tę skórę, także myślę, że jutro jakoś na dniach koniecznie będę musiała się po niego wybrać. Skończyła mi się odżywka humektantowa od Only Bio. No i ja Wam powiem, że Only Bio tutaj u mnie zawsze się kłóci z Anwen, tak pół na pół testuję i te kosmetyki, i te pod prysznicem do włosów. Mam i te, i te, ale tutaj rzeczywiście wygrywa Anwen. To Only Bio jest, te kosmetyki Only Bio są dla mnie takie nie do końca treściwe. Mam wrażenie, że one są, ale w jakiś sposób nie czuję takiego boom na moich włosach. Jeśli użyję na przykład odżywki, szczególnie tej irysowej, której nie mam, a ogromnie za nią tęsknię, bo przepięknie też pachnie, od Anwen, no to te włosy mają taki boom. Mam wrażenie, że one są takie naprawdę odżywione, mięciutkie, przyjemne, a Only Bio to czasami taka woda. Niby działają, ale nie do końca to widać. Nie wiem sama, jak to nazwać. W każdym razie mam teraz jeszcze jedną humektantową i chyba emolientową, no i nie jestem do końca tak, wiecie, nie ma takiego szału. To są dobre produkty, ale dla mnie nie ma jakiegoś szału niestety. Skończyła mi się moja ulubiona odżywka w sprayu i gdzieś widzę, że zaginęła nakrętka od SoFlow czy Visplantis, ja nigdy nie wiem, jak ta firma się nazywa. To jest kosmetyk, który pojawił się w moich ulubieńcach, mi się wydaje, ulubieńcach roku i jest naprawdę bardzo fajna ta odżywka. Na pewno do niej wrócę, ma bardzo przyjemny zapach. Rzeczywiście te włosy chroni, one są takie wygładzone, mięciutkie i w jakiś sposób nawilżone. Zauważyłam to szczególnie, jak przestałam używać tego produktu, no to te włosy Troszeczkę były przesuszone, po suszeniu zwłaszcza, także bardzo lubię nakładać ten produkt na włosy mokre właśnie po umyciu, przed suszeniem. No, przefantastyczny produkt, który też sprawiał, że moje włosy lepiej się rozczesywały i to jest każdy rodzaj włosów, także możecie używać tutaj do każdych włosów, naprawdę fajna mgiełka. Zużyłam moją ulubioną wodę różaną od Orientana, za którą tęsknię. Bardzo za nią tęsknię, na pewno kupię sobie nie jedną sztukę w Polsce, bo tutaj tego nie znajdę. Teraz używam coś od Mia chyba i też jest to fajne, ale jednak ta woda różana, tonik do twarzy, może tak, różany jest bardzo wyciszający, taki uspokajający moją skórę, także super produkt. Kolejny kosmetyk to Cetaphil. Też bardzo lubiłam Cetaphil, myślę, że kiedyś do niego wrócę, bo to jest taki poprawny produkt, który ani nie ma zapachu, ani w jakiś sposób nie uczula, nie podrażnia skóry przede wszystkim i jest niesamowicie delikatny też dla oczu, ogólnie dla twarzy. Ta twarz nie jest w jakiś sposób zaczerwieniona, można używać to i rano, i wieczorem, i w ciągu dnia, kiedy chcecie i nic się nie stanie waszej buzi, bo to jest bardzo delikatny kosmetyk. Także z Cetaphilem na pewno tutaj będę jeszcze kiedyś romansować. I jeszcze z pielęgnacji skończyłam peeling Radical. Kiedyś ktoś mi go polecił i powiem Wam, że ta moja przygoda z peelingami do włosów jakaś jest taka, w cudzysłowie, niedorobiona, bo ja jestem albo zbyt leniwa, albo nie pamiętam, żeby używać takie kosmetyki i to u mnie gdzieś leży. Denerwuje mnie to pod prysznicem przede wszystkim, bo mam wszystko ładnie poukładane i nie wiem, gdzie to postawić, bo ma też takie badziewne, słuchajcie, opakowanie. A z kolei, gdy mam to w moich kosmetykach po prostu na półce w łazience, to zapominam o tym. I nie potrafiłam się temu przyjrzeć jakoś tak porządniej. Także skończyłam to co prawda, ale totalnie na raty. Może kiedyś będę miała rzeczywiste powołanie, takie stuprocentowe, konsekwentne do takich produktów jak peeling. Chętnie sobie kiedyś jeszcze przetestuję, czy to działa, no ale na razie, słuchajcie, do wcierek, do takich rzeczy to ja ciągle o tym zapominam. Ale słyszałam, że to jest produkt dobry, także na pewno kiedyś jeszcze się u mnie pojawi. I pokażę Wam teraz kwestie domowe, bo mam trzy rzeczy z rzeczy takich domowych, z gospodarstwa domowego, a później mam trochę kolorówki, także spore, słuchajcie, denko dzisiaj. Zużyłam dwa płyny do płukania, jeden z nich jest moim ulubionym, czyli niebieski Lenor, jak żeby nie inaczej, ale Jak już za często używam tego niebieskiego Lenora, to mam go dość. Ale wiecie, jak to jest z takimi płynami. Najczęściej je po prostu zmieniam, kupuję jakiś inny, testuję i tak dalej. Ja uwielbiam robić pranie. Jestem totalnie, totalnie uzależniona od prania, także uwielbiam testować produkty do prania i Lenor niebieski jednak jest jednym z lepszych produktów, dlatego że on jest bardzo intensywny, on rzeczywiście się utrzymuje tak solidnie i naprawdę przyjemnie pachnie. No i mam tutaj Cocolino. Ja bardzo lubię Cocolino i kiedyś kupiłam sobie to w Polsce. Nie, u nas tutaj w Niemczech, w Action się trafiło, bo Cocolino tutaj nie spotykam, to jest chyba w ogóle polska marka, nawet nie spojrzałam, ale tak mi się wydaje, że w Polsce jest to produkowane, dlatego tego tutaj nie ma u nas w Niemczech, ale jak jestem w Polsce, to zawsze kupuję. W każdym razie kupiłam sobie tę wersję tu w Action, no i byłam trochę zawiedziona. Powiem Wam, że zawsze uważałam, że Cocolino to jest super ekstra płyn, który właśnie jest podobny jakościowo do Lenora. Bardzo ładnie się utrzymuje, ma przepiękne przede wszystkim zapachy, ale ten różowy był ładny, ale się jakoś nie utrzymywał tak mocno, także no nadal będę testować, wiadomo. I zużyłam też Ajax. Czasami kupuję Ajax do mycia podłóg. Tu jest jakaś wersja taka, nie wiem, wiosenna z jakimiś kwiatkami. Napiszę Wam wszystko na dole, zostawię Wam linki. Był w porządku, lubię wracać do Ajaxu, do tego produktu, nie umiem nawet tego odmienić, słuchajcie, teraz. I to jest też produkt, który nie jest drogi, ale całkiem w porządku. Także zdarza mi się go kupić. I teraz przejdźmy do kolorówki. Mój święty graal, czyli Huda Beauty, aż żal jest to wyrzucać takie przepiękne pudełko. Miałam go bardzo długo, bardzo długo. Używałam na sobie, na innych i miałam go, słuchajcie, no z 2 lata chyba gdzieś ten puder. Jest świetny. Ja na pewno do niego wrócę. To jest numer kolor Pound Cake, czyli ten taki najczęściej spotykany i on rzeczywiście najładniej wygląda, jest bardzo uniwersalny, ma przepiękny kolor. Ten puder wygląda pięknie pod oczami. Naprawdę warto w coś takiego zainwestować. Jest bardzo podobny do tego od Laury Mercier chyba, tak, Laura Mercier, który teraz najczęściej używam. Dzisiaj nie mam go pod oczami, co prawda, ale używam bardzo często. One są dość podobne. Ten ma trochę inny odcień, jest trochę jaśniejszy moim zdaniem, ale po prostu cudo, na pewno na dniach jakoś sobie go zamówię. I moi drodzy, milion tuszów do rzęs. Teraz właśnie widzę, że praktycznie mam tu tusze do rzęs, bo przestałam, jak wiecie, przedłużać rzęsy. Teraz mam co prawda doklejone, ale no, testuję sobie tusze.
I zacznijmy od tego tuszu od Lancome Hypnose. To jest tusz, który już długo czeka na denko i to był świetny tusz. Naprawdę wspaniały tusz, który chętnie sobie kupię, gdy gdzieś go spotkam, bo tak, żeby go specjalnie zamawiać, to może przy jakimś zamówieniu kiedyś go sobie dorzucę, ale tak to wolę tusze zdecydowanie z drogerii, no bo po co też przepłacać 20 euro dawać za taki tusz, czy 25, skoro można kupić dobry tusz za dychę. Ale był to naprawdę dobry tusz, przepięknie rozdzielał rzęsy, był długo też świeży, także rzęsy były przepiękne. Art Deco, tusz do rzęs Perfect Volume, tak się nazywa, nie do końca, miał szczoteczkę dość z takim sporym rozstawem, powiedziałabym, taką okrągłą. Wy tu teraz chyba nie widzicie tego, ale ta szczoteczka po prostu nie chciała tak zbyt ładnie łapać włosków, także do tego tuszu myślę, że nie wrócę. Kolejny tusz, który był bardzo fajny z kolei, ku mojemu zdziwieniu z bardzo dużą szczoteczką, to jest Catrice Lift Up. Bardzo fajnie rozdzielał moje rzęsy, ładnie wydłużał. To jest Volume and Lift, czyli objętość i podniesienie i rzeczywiście te włoski były, może nie tyle miały jakąś objętość, ale były bardzo, bardzo podniesione. I to jest też tusz wodoodporny, bo jakiegoś czasu tylko takie testowałam i kupiłam tamtego razu też, pamiętam, z tym tuszem Super Prime, czyli taka baza przed maskarą i to było świetne. Na pewno do tego wrócę, to jest też Catrice. Później już to stało się takie suche, ale naprawdę fajny produkt, też jakiś niedrogi i powiem Wam, że te bazy zaczynają mnie interesować, szczególnie na co dzień, gdy używam tylko tuszu do rzęs, a nie rzęsy, nie kleję rzęs, no to bardzo fajnie to się sprawdza. Teraz pokażę Wam coś do brwi, co bardzo lubię. Kiedyś to pojawiło się tu też tutaj u mnie w konkursie. To jest żel od Got to Be, żel do brwi bądź do włosów. W tym przypadku to jest żel do włosów. Jest też typowa maskara do brwi. Tamtej nie używałam, ale ta do włosów jest bardzo fajna, też trzyma normalnie brwi w ryzach. Ja do tego co prawda nie wrócę, polecam, ale nie wrócę, dlatego że używam teraz takiego żelu, kleju w cudzysłowie, bo tak to się nazywa po niemiecku, Kleber, taki żółty żel, takiej wielkości powiedziałabym, do włosów po prostu i ja sobie nakładam niewielką ilość na dłoń i po prostu przejeżdżam po brwiach i sobie je modeluję. Dzisiaj też tak brwi mam zrobione i to się bardziej, słuchajcie, opłaca, bo to jest ogromne opakowanie.
I chciałabym Wam jeszcze pokazać ostatnią rzecz, czyli kredkę od Catrice. Kredka do brwi od Catrice Slim Matic, bardzo fajna kredka, która niestety trochę się łamie. Niedroga kredka, kosztuje może jakieś 2,50 euro, więc niedroga kredka, ale bardzo niewydajna. I szkoda, bo to byłby świetny produkt na co dzień. Zgubiłam tu oczywiście od spiralki zakrętkę i to jest fajne, bo tutaj jest spiralka, tutaj macie tę kredkę wykręcaną, ale niestety bardzo, bardzo niewydajny produkt. Ja chyba to zużyłam w tydzień niecały. Naprawdę <laughs> bardzo niewydajny. To jest numer 060 Espresso. Tych kolorków jest sporo, one są bardzo ładne. To też przyznaję, że są takie wyważone. Mam tych kredek wszystkie kolory, bo czasami potrzebuję na jakiejś klientce i tak dalej. Często używam, powiem Wam, bo bardzo ładnie się ta kredka trzyma. Także no szkoda, że z tą wydajnością jest tak kiepsko. I kochani, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że takie denka Wam odpowiadają, że nadal lubicie je oglądać. Dzisiaj dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Zapraszam Was do kciukowania tego filmu w górę, a my widzimy się oczywiście w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Allt jag vill att vi blir samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma.